Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Dark Souls. No i co, kontynuujemy sobie w takim razie naszą przygodę. Zabiliśmy Ornsteina i Smougha, Gwyndolina. Teraz mamy już możliwość teleportacji, ponieważ mamy Lordvessel. No i udajemy się do kaplicy Firelink. No bo co, przypomniałem sobie, co trzeba zrobić. No zanim wyruszymy na któregokolwiek z lordów, powinniśmy najpierw dostarczyć Lordvessel do Frampta. Tylko miejmy nadzieję, że to będzie rzeczywiście Frampt. Ale kto to jest? Siegmeyer się tutaj sprowadził na jakiś czas.
Well, you did much for me up above. You know, the gate. Was that?
No jasne.
Yes, I knew it. Well, am I fortunate? Please.
No spoko. Emit Force nam dał.
There you are. I'll be heading down, but there's nothing worthwhile. No worries. <laughs>
No tak, on teraz chyba będzie szedł do Nowego Londo. Ale nie wiem, czy Nowe Londo mnie interesuje w tym momencie. Bo. No najpierw bym chyba chciał iść do piekieł, tak. Ale jeszcze się zobaczę. Dobra. Albo do Grave of Saints, czy tam Giants, do Giants.
Heavens, you have done it! You have retrieved the Lord Vessel after...
W ogóle słychać, jak on stuka tymi zębami.
<laughs> Forgive me. I really should come. Now, let us take that vessel on a journey. I assume that
Dobra, spoko. Lecimy tam.
this is the Firelink Chamber for the successor of Lord Gwyn.
Okej, dobra. No to kładziemy w takim razie. Jak ty zginąłeś? Boże. <laughs> Czego on się spodziewał? Jak on to nosił ze sobą? To jest pytanie.
Brave Lord Nito. Tutaj Seath the Scaleless. No, Bed of Chaos oczywiście. No właśnie, a czterech lordów można pokonać widocznie przed przyjściem tutaj nawet, no bo oni nawet nie są blokowani, więc no ale wtedy spotykamy tego drugiego, w sumie nie sprawdziłem imienia, braciszka Frampta, można nawet, co się w ogóle stało z jego tym drugim wąsem? Zarzucił sobie za ucho chyba. <laughs> Boże. Dobra, ja mogę skorzystać z teleportu. W ogóle zauważyłem, że bardziej klatkuje niż wcześniej. Ogólnie na początku serii jakoś lepiej ten Dark Souls działał, no ale już dobra. Wszystko mamy naprawione, ok. W takim razie gdzie się możemy udać? Parafia Nieumarłych, Głębiny, Grobowiec Mrocznego Księżyca. No nic, musimy lecieć z Firelink. Ulepszymy sobie teraz broń od ognia. Więc musimy iść do tego Kowala Nieumarłego. I w sumie spoko, nie muszę odpoczywać przy żadnym innym ognisku, po prostu gdy załatwię co mam do załatwienia, to użyję kostki i wrócę bezpośrednio do Firelink Shrine. I zastanawiam się tak naprawdę, gdzie najfajniej byłoby iść, czy najpierw do Duke's Archives, czy może do... Czy do właśnie do piekieł i zabić Bed of Chaos. Nie wiem, nie wiem, ciężko powiedzieć. Czy może właśnie do grobowca gigantów. W sumie tam jest dość spoko. To jest trudna lokacja tam, ale można znaleźć chyba święty żar. Proszę mnie opuścić. No myślę, zastanawiam się bardzo intensywnie. I myślę, że pójdziemy do grobowca gigantów. Aj, nie tu, nie tu, nie tu. Na faila raczej nie liczę, więc idziemy sobie od razu bezpośrednio. Tylko ten framerate mnie strasznie tutaj wkurza. No, z drogi, bo was pozabijam. Dobra. Zgodnie z życzeniem.
Dobra, tutaj. I nie do końca pamiętam, czy Kowal był tutaj, czy dalej. Możliwe, że tutaj. Jasne, jakie było w ogóle prawdopodobieństwo, że on mi na łeb skoczy. Ja no, coś chyba będę musiał pogrzebać, bo te soulsy aż tak źle nie powinny chodzić. W takich miejscach jak to. No i co, przejdziemy sobie tędy, można oczywiście z samego dołu już, bo za pierwszym razem, gdy się tego kowala odwiedza, to on rozwala po prostu ścianę i daje dostęp tam przy tych szkieletach, które na kołach są. Okej, tu można sobie zeskoczyć. Tutaj była właśnie znajdźka w postaci chyba duszy zielonego tytanitu. Op, zręcznie, zgrabnie. Jesteśmy u kowala. Witaj.
What's that then? Need some smithing, then produce me some weight.
Strasznie dziwny ma głos, nie wiem. W ogóle nie powinien mieć głosu, no bo nie ma strun głosowych. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Taki jakby z radia ten głos ma. Może ma takie Walkmana czy coś, jak się go <laughs> pyta, to ma jakieś tam bindy i wciska co trzeba, no i on tam odgrywa kaseta czy co tam. Dobra, no to w takim razie ulepszmy sobie do ognia. Czy to jest to? No tak, to jest to, ale co to? Czyżby od plus 5 trzeba było? Jezus. Ty sobie jaja robisz? Jeszcze kowala mi zranił.
What's that? Then
No chyba tak, no od plus 5. Zobaczmy. A. To by pomyślał, a myślałem, że od plus 10, no ale w sumie użyliśmy większego żaru, to... Dobra, no nic, no to ulepszamy w takim razie. No to nie potrzebujemy żadnego tytanitu do tego? A nie, nie, nie. Źle by, <laughs> ale bym teraz zrobił. Wzmocnienie broni oczywiście. No właśnie, zielony tytanit i kurczę. Słabo, słabo, bardzo słabo. Trzeba będzie go przyfarmić. No można go farmić w Blighttown, ale takie rzeczy to na pewno nie będą na wizji. <laughs> No przy
That'll be all, then be gone.
tych, jak to tam nazwać, takich pijawkach, a także przy głębinach, tam są te takie galarety, co z sufitu spadają. One też chyba rzucają te, no, Odłamki zielonego tytanitu obok tych dużych odłamków tytanitu, jeżeli się nie mylę. No i okej, no to w takim razie, no ale to później. Bo to oczywiście patrzę z perspektywy czasu i progresu, a tutaj teraz możemy się udać spokojnie do Anor Londo. Tylko czy tędy mogę? Lepiej chyba będzie tak w ogóle z... Nie, to jest obojętne tak naprawdę. Dobra, no to idziemy Anor Londo. I no przede wszystkim co mamy jeszcze do załatwienia, to wnętrze obrazu. Nie zapomniałem o tym. Więc teraz się skierujemy do dolnej części tej katedry, w której byliśmy. No właśnie, Firekeeper tutaj się na nas rzucił. Został zabity. No ale ognisko niestety zgasło. Ale to nie jest jakaś duża strata, bo zarówno w Duke's Archives, jak i w Anor Londo po prostu mamy inne ogniska, które możemy sobie poulepszać. A tego ogniska chyba tutaj nie rozpalałem, co? Bo chyba właśnie zapomniałem. No i dobrze się stało, bo bym stracił po prostu to człowieczeństwo. No nie, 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 coś jest ewidentnie nie tak, więc po tej części będę musiał pogrzebać albo w ustawieniach, albo po prostu... Nie wiem, defragmentację robiłem niedawno, system też niedawno stawiałem, więc wszystko powinno działać jak należy, no ale coś jest nie tak. No dobra. Mniejsza o to. Okej, no i co ja teraz zrobię? W sumie nie pomyślałem o tym. Wow, czy naprawdę nie mam... Aha, ale ja jestem głupi, przecież komnata grobowca, czy jak to się tam nazywa, zaprowadzi mnie bezpośrednio gdzie chciałem. No tak, tak to jest jak się nie myśli. To się traci czas w ten sposób. Okej, no to w takim razie teleportacja, grobowiec Mrocznego Księżyca. No to jest właśnie tamto ognisko przy... No, gdzie był Gwyndolin, gdzie spoczywa... Kurczę, kto tam jest pochowany? Gwyn? Ale Gwyn przecież tak jakby żyje, więc... No nic. Idziemy sobie tutaj. No i musimy podjechać nieco wyżej po prostu, żeby mieć dostęp do dolnego piętra tej katedry. Okej. Właśnie, jak w ogóle stoję tutaj z damage'em? 182. No i wiadomo, wtedy już zeszła tutaj skalacja. O Boże.
No ale mamy oczywiście dużą premię do obrażeń od ognia. Równą, no jakby nie było obrażeniom fizycznym. No i okej, wracamy się tutaj. Zdobędziemy sobie zbroję, pewnie parę noży do rzucania. Zobaczymy, co to była za znajdźka. Nie bardzo robicie na mnie wrażenie. Oni chyba mają odporność na ataki niefizyczne. Co przez to rozumiem, na ogień, na elektryczność i tak dalej. No coś wam powiem, tymi nożami do rzucania robicie. W sumie nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby w tym momencie ulepszać Zweihander od ognia, skoro no nie bardzo mogę go mocniej ulepszyć. No ale myślę, że po prostu między częściami, jak już wejdziemy tutaj do obrazu, proszę, większa magiczna broń, czy tam wielka magiczna broń. Po prostu jak już wejdę do tego obrazu, no to wiadomo. Kolejny odcinek się rozpocznie tam, w tamtym miejscu. Natomiast ja w międzyczasie pójdę do tego gatera czy do głębin i sfarmię te zielone tytanity, ulepszę miecz, żeby po prostu zadawać jakiś damage, no bo teraz to jest no miecz ognia +1, tak? To jest teraz broń nieco słabsza. Co zresztą widać, że nawet na jednego ciosa nie mogę takich miękcieli tutaj zdjąć. Boże, jakie to skoczne. Dawać nożyki. A przepraszam, jakim cudem ty jeszcze żyjesz? Wow. Mnie zabijesz. To się zdenerwuję, okej. Dobra, estusy możemy zużyć spokojnie, bo zaraz będzie kolejne ognisko. Nóż do rzucania. Już całkiem sporo tego jest, a on nawet 5 rzucił. Kolejny. W ogóle to już chyba wszystkich zabójców tutaj wybiliśmy. Jest jej obraz. Tak. Nie, dobra, jeszcze jeden. No i nie macie.
Czarny set, on jest całkiem spoko, to właśnie nosi ten żelazny tarkus, po ulepszeniu nie jest zły, no ale oczywiście strój giganta, czy tam pancerz giganta jest no wiele lepszy, jakby nie było. Chociaż zobaczę, czy na szybko, czy ten czarny pancerz oferuje tutaj odporność na klątwy. Tak. A jak to się ma do zbroi Havela? No Havel dużo więcej. Bo ta odporność na klątwę, jak już mówiłem, się przyda później. Dobra, wchodzimy. No tutaj pomyłka z Thiefem, bo tam interakcja jest pod X-em, czyli PlayStationowym kwadratem. Jak słodko merdał nóżkami w ogóle. <laughs> Dobra. No i jesteśmy w środku. Tutaj obawiam się, że będzie drugi Blighttown. Chociaż na dzień dobry klatki wcale nie są złe, ale już zaczną spadać. No optymalizacja, optymalizacja. Nie będę tutaj tego tematu wiecznie poruszał. No ale oczywiście trzeba uprzedzić, że będzie to nieco mniej komfortowe niż zazwyczaj. No i dobra. Okej, rozpalamy ognisko. Przewiduję, że tutaj to będą no dwie części, a nie jedna, żeby wszystko tutaj ładnie zeksplorować. No i dobra, ja sobie doładuję jeszcze jeden punkt człowieczeństwa i rozpalę ognisko na full, żeby mieć oczywiście 20 estusów. A duszę, kurczę, nie wiem, czy levelować, czy sobie to zostawić. Ale chyba sobie zostawię. No i dobra, no to jak ty rozpalę, no to zakończymy. No i jak już mówiłem, jak teraz skończę tutaj nagranie, no to lecę do albo Głębin, albo do Blighttown. Na szczęście teraz mając teleportację to jest momencik. No i przy farmie te zielone tytanity. No a tymczasem bardzo dziękuję wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się ciepło, cześć!